Po ubiegłotygodniowych nowinach sprawdzamy, gdzie jest obiecany węgiel. Odpowiedź brzmi: węgla dla samorządów i ich mieszkańców nadal nie ma.
Żeby pomóc, trzeba mieć węgiel. Węgla fizycznie nie ma.
W ubiegłym tygodniu najgorętszym tematem rozgrzewającym nie tyle piece i domy, a samych Polaków był węgiel. Ten, który na specjalnej konferencji prasowej został zapowiedziany.
Możliwość realizacji tego zadania według modelu, który zaplanowaliśmy razem z panem premierem Jackiem Sasinem.
W ubiegłym tygodniu mówiliśmy też o tym, że sprzedaż węgla przez samorządy będzie regulować specjalna ustawa. Pamiętamy ustawy, które były procedowane bardzo szybko, chociażby pierwszy projekt wprowadzający głębokie zmiany w funkcjonowaniu Sądu Najwyższego. Wpłynął do Sejmu nocą dwunastego lipca dwa tysiące siedemnastego roku. Jeszcze tego samego dnia skierowano go do pierwszego czytania, które odbyło się sześć dni później. Drugie czytanie trwało dwadzieścia minut i odbyło się w środku nocy. Projekt ustawy, nazwijmy ją węglowej, po szumnych zapowiedziach tak szybko procedowany już nie jest, a samorządy czekają.
Ta ustawa zakłada różne rzeczy mniej lub bardziej dziwne, ale wplątuje też w cały proces sprzedaży węgla Radę Miejską.
Jak więc ostatecznie będzie wyglądała sprzedaż węgla przez samorządy? Nie wiadomo. Ustawa ma swoje zapisy.
Artykuł dwunasty ustawy, projektu ustawy na razie, mówi o tym, że Rada Gminy może określić w drodze uchwały tryb i sposób rozpatrywania wniosków o zakup, kryteria dotyczące pierwszeństwa dokonania zakupu preferencyjnego, dokumenty do, dołączane do wniosku o zakup preferencyjny potwierdzający spełnienie przez wnioskodawcę kryteriów, o których mowa w punkcie drugim.
Nie wiadomo. To sformułowanie klucz.
Nie wiadomo, na jakich zasadach on ma dotrzeć do gmin.
Nie wiadomo kiedy, nie wiadomo jakiej będzie jakości, ale wiadomo, że nie wiadomo. Za tydzień ponownie poszukamy węgla dla samorządów.